Ostatnio kupiłem najtańszy znaleziony na Allegro aparat i jest to Canon G10 i przypomniała mi się dzięki temu taka moja zasada, która głosi, że lepiej poczekać na jakiś sprzęt niż od razu rzucać się, kiedy będzie on w nowości. I w zasadzie chciałbym dzisiaj podzielić się z Wami kilkoma aparatami, na które bardzo czekałem przez długi czas. Chciałem je mieć, ale na przykład nie miałem funduszy na to, żeby je kupić, ale zanim do nich przejdziemy, to oczywiście powiem, że już zdołałem popsuć mojego Canona, dlatego że chciałem go rozkręcić, zobaczyć, czy da się wyczyścić matrycę, ale niestety nie przewidziałem tego, że matryca jest tutaj wbudowana w taki wspólny mechanizm razem z obiektywem, więc nie dałem rady aż tak dojść głęboko. Potem oczywiście składając coś tam uszkodziłem, ale nieważne, może uda mi się to wysłać do jakiegoś serwisu. A dzisiejszą listę tych aparatów, na które poluję na Allegro, które mam nadzieję uda mi się w niedługim czasie kupić i to w bardzo promocyjnych cenach. Chciałbym zacząć od aparatu Sony RX1 i jest to taki aparat kompaktowy, który służy praktycznie do każdego zastosowania. Jeżeli chcecie nim na przykład fotografować jakieś uroczystości oficjalne, nawet realizować jakieś zlecenia, to oczywiście owszem da się, dlatego że ma on wspaniały obiektyw, jest to Sonnar produkcji Carl Zeiss ze światłem 2.0, ale tutaj na przykład jeżeli będziecie wybierać sobie taki aparat czy szukać go na Allegro, to pamiętajcie, żeby rozejrzeć się za pierwszą wersją, dlatego że w pierwszej wersji jest taka opcja, żeby kupić właśnie aparat z oznaczeniem R i w przypadku tej pierwszej wersji oznaczenie R nie oznacza, że mamy do czynienia z aparatem wysokorozdzielczym, tylko z aparatem pozbawionym filtra dolnoprzepustowego, czyli w zasadzie otrzymuje się o wiele bardziej wyraźne zdjęcia, natomiast jest to jedno niebezpieczeństwo, że otrzymamy bardziej wyraźny efekt mory, czyli na przykład jeżeli fotografujemy jakieś struktury, które są na przykład bardzo kraciaste lub też ktoś ma koszulę w paski, to może się właśnie taka mora pojawić na zdjęciach, ale w fotografii w przypadku różnych rozwiązań technicznych zawsze jest coś za coś. Na tej liście oczywiście znalazły się aparaty profesjonalne przeznaczone do tego, żeby realizować zlecenia, jeżeli na przykład ktoś nie chce bardzo dużego budżetu przeznaczać na aparat, ale zanim do nich przejdziemy, chciałbym powiedzieć o aparacie RX100. I jest to oczywiście taka wersja kompaktowa i jeżeli ktoś szuka jakiegoś zamiennika, żeby mieć po prostu aparat, który będzie w stanie zabrać na każdą możliwą okazję i ten aparat będzie niedrogi, to RX100 w pierwszych tam czterech wersjach powiedzmy jest to wydatek rzędu kilkuset złotych, nawet nie wiem czy około 400-500 złotych to nie jest maks, co trzeba tutaj polować na Allegro. I powiem Wam, że oczywiście te aparaty mają swoje jakieś tam wady, między innymi mała matryca, no bo oczywiście jeżeli ktoś pamięta, że kiedyś się fotografowało kompaktami, to właśnie była ta ich przywara główna, że te małe matryce sprawiały jakieś tam problemy. Natomiast jest to na pewno też fajny aparat do tego, żeby zacząć eksperymentować z fotografią. Jeżeli ktoś chce na przykład mieć możliwość zmiany kilku ustawień pokrętłem, no to oczywiście może potraktować tę rekomendację jako taki aparat na początek, a inni po prostu, żeby mieć jakiś taki aparat, który ma nieco lepszy obiektyw niż smartfon, to RX100 będzie takim fajnym i słusznym wyborem. Natomiast jeżeli ktoś szuka jakiegoś aparatu już takiego bardziej poważnego do tego, żeby robić zdjęcia, a także i filmować, no to na pewno mogę tutaj polecić aparat Alpha 6000. To jest oczywiście taki kontynuator serii Nex w Sony i oczywiście te aparaty z oznaczeniem Alpha z czterema cyferkami po tej Alfie wszyscy kojarzą właśnie z takim segmentem APS-C w Sony, który nadaje się zarówno do vlogowania, jak i do fotografowania. Możliwość wymiany obiektywów robi tutaj naprawdę dużą różnicę. I na przykład jeżeli chodzi o ten Alpha 6000, to ja nie wiem, czy to nie jest czasem najbardziej popularny aparat, jeżeli chodzi o liczbę sprzedanych egzemplarzy, co też sprawia, że na tym rynku wtórnym na Allegro dostaniemy tutaj wiele możliwości, wiele okazji do tego, żeby kupić go w naprawdę bardzo atrakcyjnej cenie. Przy okazji powiem tylko, że na kanale znajdziecie taki film, jak kupić używany aparat. W tym filmie tłumaczę, na co zwracać uwagę, ale oczywiście on będzie podlinkowany w końcowej planszy, więc przejdźmy do następnego aparatu. Jest to Nikon D750. Ja myślę, że to jest naprawdę chyba jeden z aparatów, który zrobił po prostu największą karierę wśród różnych fotografów, którzy fotografię traktują nie tylko jako hobby, ale też możliwość zarobkowania. D750 to jest taki aparat, który często też pojawia się w rozmowach z profesjonalnymi fotografami w moim podcaście, który prowadzę. I nawet niedawno nagrałem taką rozmowę z fotografem, który jest ze ścisłej czołówki polskiej, który po prostu zaskoczył mnie, tak, nadal używa D750, bo jest to aparat już leciwy, ale jak widać nadal spełnia swoją rolę jako takiego właśnie sprzętu, na którym można polegać i naprawdę jeżeli ktoś chce na przykład fotografować w trudnych warunkach oświetleniowych i obawia się, że na przykład już ta matryca nie daje rady na wysokich czułościach ISO, to zawsze pozostaje kwestia użycia lampy błyskowej. W filmie Lampa błyskowa w 4 minuty wytłumaczyłem wszystkie praktycznie podstawowe zasady, którymi musi się kierować fotograf, który chce błyskać, więc naprawdę nie bójmy się aparatów starszej generacji pod tym kątem, że one sobie jakoś tam gorzej radzą w warunkach oświetleniowych, które pozostawiają wiele do życzenia. I ten przykład profesjonalnego fotografa, który w 2022 roku nadal używa na zleceniach Nikona D750, sprawia, że ta moja lista tych aparatów, które zawsze chciałem mieć, ona jest nadal aktualna, bo jeżeli można te aparaty z powodzeniem stosować w profesjonalnej fotografii, to myślę, że warto je rozważyć i warto ich szukać na Allegro, chociaż nie jest to w moim interesie, że teraz więcej osób będzie szukało tych różnych modeli, których ja osobiście szukam, dlatego że zrobi się ciężej pod kątem wyłapania jakiejś super okazji, ale kto pierwszy, ten lepszy. Zobaczymy, czy mi się uda pierwszemu ustrzelić jakiś z tych aparatów, czy może Wy się będziecie chwalić takimi trofeami. I następny aparat na tej liście to jest Canon 5D Mark I. Uwaga, nie mówię Mark II, chociaż właśnie na Allegro na przykład, jak sprawdzałem ceny, to ten Mark II można kupić naprawdę sporo taniej niż Marka 1, ale już ten aparat 5D Mark II miałem chyba nawet przez 11 lat, więc nie dodaję go do tej listy tych aparatów, które chciałbym mieć, bo już go miałem, już go przetestowałem, już go nawet sprzedałem komuś, więc chciałbym po prostu ustrzelić jedynkę. Jest to aparat z 2005 roku, wyobraźcie sobie, ale on ma coś w sobie, coś takiego, co nazwałbym taką analogowością w tych takich aparatach cyfrowych. I teraz, jeżeli na przykład pomyślicie sobie w ten sposób, że szukacie aparatu, który robi dobre zdjęcia, bo niewątpliwie 5D Mark I, tak jak wszystkie inne wcześniej wymienione aparaty, robią dobre zdjęcia, dlatego że możemy podpiąć pod nie dobre obiektywy, no to oczywiście takim jednym z wyróżników, który może sprawić, że nasze zdjęcia będą inne niż cała reszta zdjęć robiona przez innych fotografów, to może być właśnie ten sprzęt z poprzedniej epoki. I ja nie mówię, że te zdjęcia na pewno będą lepsze, dlatego że są robione sprzętem starszej generacji, natomiast zobaczcie, że niektórzy fotografowie w dzisiejszych czasach kupują najnowsze aparaty i mimo tego, że ten obraz jest krystalicznie czysty, ze świetnych obiektywów, wyciągnięty na świetnych matrycach, natomiast ci ludzie później przepuszczają przez jakiś tam preset, dodają nawet ziarna do tych zdjęć i te zdjęcia już nie charakteryzują się taką jakąś tam jakością, bo fotograf sobie umyślił, że będzie się wyróżniał właśnie takim stylem obróbkowym. I takim stylem fotograficznym, który może też sprawić, że Wasze zdjęcia będą zupełnie inne niż cała reszta, a zatem będą się jakoś tam wyróżniać, może być właśnie aparat starszej generacji i tutaj już bym polecał także zastanowić się nad aparatami w ogóle wszystkimi z serii 5D Canona, oczywiście kończąc na 5D Mark IV, ale te starsze modele, powiedzmy od modelu 5D Mark III w dół, czyli jedynkę i dwójkę, to też można właśnie potraktować jako takie aparaty fajne na start, ale też fajne na jakieś takie plenerowe fotografowanie, a jeżeli chcecie fotografować we wnętrzach, to i z flashem dacie radę. Aparat, który myślę, że spodoba się też niejednemu fotografowi, który ja też chciałbym mieć, chociaż już jego cena jest nieco wyższa niż tych wszystkich, które wcześniej podałem, to jest Fujifilm X-T3.
Myślę, że jeżeli ktokolwiek miał w rękach X-T4 i mógłby to porównać z X-T3, nie zauważy dużej różnicy, natomiast jeżeli chodzi o opcję zakupu właśnie sprzętu używanego, to X-T3 naprawdę można nieźle tutaj wywalczyć po niższej cenie, a ten aparat nie ustępuje wiele temu, co ma do zaoferowania X-T4. Jest to oczywiście aparat z matrycą APS-C, no ale każdy, kto fotografował Fuji, wie, że musi się na to nastawić. Z tym, że oczywiście są różne zapotrzebowania wśród fotografów, więc nie każdy musi mieć tutaj matrycę pełnoklatkową. I oczywiście bardzo polecam film o tym, jak kupić używany aparat, na co zwrócić uwagę. Obejrzyjcie koniecznie, żeby nie wtopić pieniędzy przy zakupie. A ja szukam już jakiegoś serwisu, żeby mi naprawili G10, bo zrobiłem tylko 20 zdjęć chyba od zakupu. Do zobaczenia.